Idzie pani do jaskini piekło?
Idę.
Nie boi się pani piekła?
Nie.
Jakiś niebieski szlak. On może prowadzi do naszej jaskini. Tak to jest, jak się nie ma porządnej mapy. To się szuka. O, jest diabeł. To jesteśmy blisko. Diabeł. Tron diabła.
Jaskinia Piekło pod Skibami znajduje się w województwie świętokrzyskim, powiat kielecki, gmina Chęciny, miejscowość Skiby, przy niebieskim szlaku turystycznym.
O, ten diabeł kurczaki hoduje. Dobry diabeł. Czy jakiś rycerz. O ja. Tu jest nora diabła. Można tu wejść, ja się boję tutaj wchodzić. Wchodzimy do piekła. Pani przodem.
Chyba nie świeci, wiesz?
Świeci teraz.
Jaskinia posiada cztery otwory. My wchodzimy oczywiście tym głównym, największym.
Tu jest ta dziura, co ją tam widziałem. Z góry.
Po kilku metrach pod nami znajduje się zagłębienie głębokości półtora metra, prawdopodobnie pozostałość zasypanego szybu górniczego. Łączna długość jaskini wynosi pięćdziesiąt siedem metrów. Zwiedzamy dostępny główny korytarz liczący dwadzieścia metrów. Dalej nie mam zamiaru się czołgać.
Koniec. Tam ja nie wchodzę.
Nazwa jaskini Piekło to nie przypadek. Od wieków obszar ten był miejscem harców, diabłów i czarownic. Piekielne istoty pod osłoną nocy wychodziły ze swych czeluści z różnego rodzaju jam i pieczar. Wspomniany wcześniej dół był właśnie ich wyjściem z piekła. Z wnętrza jaskini wydobywały się czarcie odgłosy, para i dymy odbijającego z piekieł gorąca. Te diabełki czyniły zło. Były odpowiedzialne za odbieranie krowom mleka, opętania ludzkie, znikanie kur i jaj. Nie wiadomo, co jeszcze miały na sumieniu. A może nadal wychodzą i ciągle czynią zło. Bo w końcu takie, a nawet gorsze zdarzenia nadal mają miejsce.